Dziś kolejny odcinek naszej cudownej Środy dla Lidera i dzisiaj kontynuujemy nasze rozważania o 7 nawykach skutecznego działania według Coveya. Trzeci nawyk to bardzo ważny nawyk, <laughs> ale to, co jeszcze ważniejsze, to to, że on jest po prostu następstwem, środkiem, no jakby to powiedzieć, tym, co wcześniej się stało, tak? Czyli dwa pierwsze nawyki zdecydowały o tym, że dopiero teraz można dojść do trzeciego nawyku. O czym było w poprzednich odcinkach? Przypominam Wam, w pierwszym odcinku zapowiadającym przypominaliśmy sobie o tym, że każdy ma swoją mapę świata i każdy widzi to, co chce widzieć. Pamiętacie portrety kobiety. W drugim odcinku pierwszy nawyk Coveya, czyli bądź proaktywny. Nie czekaj, nie zwlekaj, nic się samo nie wydarzy. Jeżeli ty nie weźmiesz sprawy w swoje ręce, jeżeli ty nie będziesz działać, to nic się nie zadzieje. Tam słowa klucze to było wyobraźnia, wizualizujemy sobie, sumienie, wolna wola, sama świadomość. Drugi nawyk, zaczynaj z wizją końca. Więc bardzo, bardzo ważny nawyk, bo jeśli nie wiesz, dokąd zmierzasz, no to może się okazać, <laughs> że donikąd. I dopiero wtedy, kiedy już mamy wytworzone te dwa pierwsze nawyki, to dopiero wtedy możemy przejść do nawyku trzeciego, czyli zacznij od tego, co najważniejsze. Najpierw rób to, co najważniejsze. Dwa pierwsze nawyki dotyczyły trochę planowania, wyobrażania sobie, przygotowywania się do tego, żeby działać. A trzeci nawyk to już działanie, już robimy, tylko że nie wszystko naraz. Właśnie, jak działać, żeby być skutecznym. O tym słyszymy dzisiaj w trzecim odcinku. Nazywam się Anna Jurewicz, prowadzę firmę szkoleniową i prowadzę również placówkę Centrum Doskonalenia Nauczycieli RAZEM LEPIEJ. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry Wiesławo, cudownie Ciebie tutaj widzieć, dzień dobry Lilu, fajnie, że jesteście ze mną. <laughs> Co prawda śmieję się, że przyzwyczaiam się mówić do pustego ekranu, ale jak widzę, że jesteście, to naprawdę od razu mi jest raźniej. No właśnie, posłuchajcie, teraz będę w ogóle takie tutaj uskuteczniać, wiecie, rzeczy. Sprawdzimy, czy to nam się Takiego, że to pozwoliłoby mi lepiej żyć, lepiej funkcjonować. Zapisz te pytania albo przynajmniej sobie o nich pomyśl i pomyśl tak sobie o tych dwóch rzeczach. Na koniec wrócimy do tego. Moi drodzy, skąd wiedzieć, co jest najważniejsze? Wtedy, kiedy już mam tę wizję swojego życia i kiedy już wydaje mi się, że wiem, co chcę osiągnąć i mam jakiś tam, tak jak powiedziałam, wizję tego, to teraz co jest najważniejsze? Otóż ktoś mnie przestał słyszeć. O matko, ale ja mam nadzieję, że... A Wiesiu, a ty mnie słyszysz? Bo ja cały czas mówię to samo, wiecie? <laughs> Nie dotykam. Mhm. Zobaczymy, czy... Aha. Ja, już jest okej. To ja już wiem. Przestajesz mnie może słyszeć wtedy, kiedy ja puszczam slajd. To ja go będę puszczać tak tylko dosłownie na sekundkę. Posłuchajcie. Otóż Covey w tym nawyku przedstawia proste narzędzie, prostą matrycę. On to nazywa matrycą czasu. Ja to poznałam to narzędzie już wiele, wiele lat temu jako matrycę Eisenhowera. Otóż Eisenhower wszystkie rzeczy, które robił, które miał do wykonania codziennie, dzielił jakby na dwóch osiach. Była oś ważne, pilne i oś, no właśnie, oś ważne i oś pilne, czyli rzeczy, które są ważne i rzeczy, które są nieważne. I rzeczy, które są pilne i rzeczy, które są niepilne. Ja teraz na moment wam to pokażę. Gdzie jesteś? Tutaj. Żebyście tak sobie to wyobrazili. Póki, nie wiem, czy to widać, jak tak ten ekran jest dzielony. Na ile widzicie to, prawda? I teraz zobaczcie, na moment po prostu siebie ukryję.
I będę wdzięczna za informację, czy jeżeli teraz mówię, to mnie słychać. I teraz posłuchajcie. W ten sposób powstały nam cztery ćwiartki. Te cztery ćwiartki, mamy dwie ćwiartki w kawałku rzeczy ważne, tak? Czyli ważne, ale mogą być rzeczy ważne, pilne i niepilne. No, jest jasne, że jeżeli planujemy, jeżeli chcemy określić, co jest najważniejsze, to to będą rzeczy z tej ćwiartki. Jak uważacie, która ćwiartka jest ważniejsza? Ważne i pilne, czy ważne, niepilne? Jeżeli ktoś tu jest ze mną, to napiszcie. <laughs> Okej, dobrze, to już wiem. To człowiek się uczy całe życie, posłuchajcie. A teraz nie słychać, kiedy jest plansza, czy nie? Bo to by było ważne. Albo dobrze. Tak. Dobrze. Posłuchajcie, więc nie wiem, jakie jest wasze zdanie. Bardzo dużo ludzi, kiedy zadaję to pytanie, odpowiada mi, no oczywiście, że najważniejsze jest to, co jest ważne i pilne. I tu niestety, jeżeli taka odpowiedź w waszej głowie się pojawiła, to to był wielki błąd. Otóż właśnie nie. Właśnie o to chodzi, że najważniejsze jest to, co jest ważne i niepilne. Bo co to są, posłuchajcie, te rzeczy ważne i pilne? To jest coś, co ja nazywam bieżączką. Bieżączka, czyli posłuchajcie, gaszenie pożarów, to wszystko, co przychodzi. Przychodzisz do pracy, jeden telefon, drugi, ktoś wchodzi, ktoś mówi, ktoś czegoś chce, wiecie, jakiś pożar wynika, jakiś pożar wybucha. I to są rzeczy ważne i pilne. I teraz, jeżeli ta ćwiartka jest nazywana ćwiartką kryzysu, bo jeżeli ty jako lider, ale tym liderem, pamiętajcie, jesteście wszędzie, w swojej rodzinie, w swojej klasie, którą prowadzisz, z którą pracujesz. No i jeżeli jesteś szefem, jeżeli pełnisz funkcję dyrektora, no to to właśnie są te, to też zarządzasz zespołem, tak? Więc jeżeli żyjesz tylko w kryzysie, tego zabrakło, a tu się coś stało, a tu co, no, to kochany zawał niebawem. <laughs> Kluczowa jest ćwiartka ważne, niepilne, bo to są, posłuchajcie, fundamenty nasze, tak? Bo to jest właśnie ta wizja, którą sobie stworzyliśmy. I teraz mamy wizję życia, że ja dożywam, wiecie, stówki, jestem zdrowa, sprawna, tak? I w związku z tym wyznaczyłam sobie, wykształciłam nawet, że codziennie rano ćwiczę, że chodzę na spacery, że zdrowo się odżywiam i tak dalej, i tak dalej. Ale zobaczcie, jeżeli pozwolę, żeby te bieżączka, tak, wstaję rano, już chcę się brać za jogę, ale mam ważny telefon. To teraz to jest moja decyzja, tak? Nie wiem, czy ważny, tak? Telefon dzwoni. Teraz to jest moja decyzja, czy ja powiem, sorry telefon, kiedyś żyłam bez ciebie, też dałam radę, najpierw pół godziny jogi, a potem wracam do żywych, tak?
Bo jeżeli tego nie zrobisz, albo jeżeli wstajesz i już zaczynasz myśleć, czy kto odpowiedział na maila, co tam trzeba napisać i usiądziesz do komputera, to wiesz, co się stanie. To ty już o siebie nie zadbasz, tak? To się budzisz, mówisz, rany, o matko, 12? Nie, niemożliwe, a ja nawet kawy nie wypiłam albo śniadania nie zjadłam, tak? Więc zobaczcie, kluczowa dla naszego dobrego funkcjonowania jest ćwiartka druga. I teraz co zrobić i jak robić, żeby rzeczywiście w tej drugiej ćwiartce funkcjonować? No może jeszcze powiem też kilka słów o tych, wiecie, pozostałych ćwiartkach, bo ćwiartka, tak jak powiedziałam, pierwsza ćwiartka to jest kryzys, druga ćwiartka to jest ważne i najważniejsze, to są fundamenty. Trzecia ćwiartka, czyli nieważne i pilne, to są rzeczy, które możesz oddelegować. Bo rozumiecie, one, no to są te przysłowiowe, wiecie, tabelki z kuratorium czy z <laughs> organu prowadzącego, albo inne tego typu działania, tak? To są rzeczy, które możesz delegować, które musisz zrobić, tak? No bo nawet jeżeli jestem nauczycielem, to muszę wypełniać dziennik, muszę pisać tam jakieś plany, sprawozdania i tak dalej, ale to jest ćwiartka, nad którą warto się zastanawiać, jak to robić, żeby to zabierało ci jak najmniej czasu. Na przykład, teraz przypomniało mi się, że kluczem do sukcesu jest praca w chmurze i myślę, że w tej chwili wierzę w to głęboko, drodzy dyrektorzy, że po prostu zaczniecie pracować w chmurze, bo jeżeli zrobisz wykaz, nie wiem, osiągnięć w chmurze i po prostu każdy nauczyciel będzie sam odpowiedzialny za to, żeby tam to umieścić, to zobacz, ile czasu ty sobie oszczędzasz, tak? A potem jeszcze poprosić tylko kogoś, żeby to, nie wiem, wydrukował, uporządkował i tak dalej na koniec roku. I tak samo ty sam dla siebie, tak? Zastanów się, co koniecznie musisz zrobić, albo jak przechowywać dane, informacje, żeby to wszystko zajmowało nam jak najmniej czasu. I tak samo w domu, tak? Jeżeli poświęcasz pół dnia na szukanie bardzo ważnego dokumentu, no to zastanów się, że może jednak w ten weekend warto sobie założyć segregator pod tytułem bardzo ważne dokumenty i tam wkładać, tak? Nawet jeżeli zajmie ci chwilę czasu to, żeby w tej chwili ten czas poświęcić na uporządkowanie tego, to potem już nie będziesz tracił tego czasu na szukanie. Myślę, że każdy z Was mógłby tu podać x bardzo ważnych przykładów. No i ćwiartka czwarta, czyli nieważne i niepilne, typowe pożeracze czasu, czyli jeśli jesteś dyrektorem, to to są ludzie, którzy po prostu przychodzą i I czegoś od ciebie chcą, to są telefony, które odbierasz. Covey w swojej książce pisze, a zobaczcie, jak dawno ta książka była napisana, jeszcze nie było telefonów komórkowych, że to jest takie dziwne, że telefon zawsze ma przewagę nad osobą, z którą rozmawiasz face to face. No może teraz to się zmienia trochę, właśnie w dobie telefonów komórkowych, no <laughs> ale nie wiem, czy tego doświadczacie też czasami. To są, posłuchaj, no to jest przede wszystkim telewizja, to są nieważne rozmowy, to jest błąkanie się po internecie, to są wszystko pożeracze czasu. To jest coś, co robisz, co nie wnosi niczego wartościowego do twojego życia i co niszczy twoje życie, tak? Bo teraz zobaczcie, jeżeli żyjesz głównie w pierwszej i trzeciej ćwiartce, czyli miotasz się między wykonywaniem zadań nieważnych i niepilnych i mówisz, że przecież ty musisz te tabelki, tak, że pani wizytator napisała o 22:15, że ona bardzo przeprasza, ale ona jednak musi mieć te informacje jutro na 8 rano, no to to jednak jest twoja decyzja, czy ty to zrobisz, czy nie. Jeżeli żyjesz w tej pierwszej i trzeciej ćwiartce, to posłuchaj, to twoje życie po prostu staje się coraz mniej ważne, bo ty kończysz dzień i ty nie wiesz, co ty zrobiłeś i ty nie wniosłaś nic wartościowego. Masz stres, masz wypalenie, nieustające zarządzanie kryzysami, które się mnożą, bo ty nie masz czasu pobyć w drugiej ćwiartce, tak? Czyli przygotować tego wszystkiego, co jest do zrobienia naprawdę w porządny sposób, tak? To jest krótkowzroczność, to zaczynasz mieć takie poczucie ofiary, pozbawionej kontroli, pozbawionej sprawstwa, tak? No i też jeżeli myślisz o związkach, to to są płytkie i zniszczone związki, tak? Bo on tam wszystko jest na wczoraj, wszystko jest, wiecie, w nieustannym kryzysie. Tak jak powiedziałam, Centrum Skutecznego Zarządzania znajduje się w drugiej ćwiartce. Wtedy, dlaczego? Wizja, perspektywa, odwoływanie się do tej wizji, jest równowaga, jest dyscyplina, jest kontrola, jest silna wola i jest szukanie rozwiązań, tak? Bo umówmy się, że przecież nie zawsze od razu wtedy, kiedy mamy już wizję końca, kiedy mamy wizję tego, jak chcemy, żeby wyglądała moja klasa, jak chcemy, żeby wyglądała moja szkoła, tak? To przecież, o właśnie, jest z nami Wiesława, posłuchajcie, to przecież dziś, Wiesława, jesteś absolutnie cudownym wzorcem dla wielu, tak wielu nauczycieli, za co nieustająco będę Ci dziękować, ale pewnie to jest wiele lat Twojej pracy też, prawda? Tego, że sama sobie określałaś te priorytety. Sama myślałaś o tym, co trzeba robić, żeby rzeczywiście Twój sposób pracy z dziećmi przynosił ci takie efekty, jakie ty chciałaś mieć. I dokładnie to samo dotyczy ciebie, liderze. Jeżeli ty nie włożysz w swój kalendarz tego, co jest ważne, nie wpiszesz tego tam, to nic się nie zadzieje. Jeszcze jedna uwaga, skąd brać to, co <laughs> czerwona, tak, czerwona to są te rzeczy ważne i niepilne. <laughs> Lila, Lila pisze tak, że wie, że to jest źle, ale nie mogę tego zmienić. Pamiętaj, zastanów się, jaka jest twoja strefa wpływu. Przypomnij sobie <clears throat> lekcję pierwszą, tak? Czyli bądź proaktywny. Zawsze jest coś, co możesz zmienić, zawsze, bo tylko trzeba, ja zawsze mówię, że tak naprawdę zawsze mamy trzy drogi, coś możesz robić, czegoś możesz nie robić albo poszukać innego rozwiązania. Żyjemy oczywiście w określonych ramach, jakichś tam organizacyjnych i tak dalej, ale zawsze możesz, są rzeczy, na które masz <laughs> wpływ. Tak, <laughs> Lila tutaj <laughs> pisze, cała goła prawda. <laughs> Posłuchajcie, o Wiesława Mituska, dziękuję Ci też, tak, mam tę książkę, czas do niej wrócić po latach, super, <laughs> ale ja myślę, że Ty masz to ogarnięte. Posłuchajcie, co chciałam jeszcze tylko powiedzieć, co warto, o czym warto pamiętać wtedy, kiedy zastanawiamy się, co naprawdę, jakie moje działania są tymi najważniejszymi, dzięki którym moje zarządzanie sobą, innymi będzie lepsze. Otóż pamiętajcie o zasadzie Pareto. Zasada Pareto to jest zasada 20 do 80. 20% rzeczy, które robimy, daje nam 80% efektu. Ona zresztą dotyczy wielu różnych obszarów, na przykład 20% ubrań nosimy przez 80% czasu. <laughs> Zgadza się? <laughs> Czy nie? 20% tekstu daje nam 80% informacji, 20% klientów daje 80% zysku firmom, 20% ludzi z twojego otoczenia zajmuje ci 80% twojego czasu. Więc zobaczcie, zasada Pareto też jest taką zasadą, która naprawdę zmieniła moje życie, bo teraz zanim podejmę decyzję, co robić, to się zastanawiam po prostu, co będzie takim działaniem mieszczącym się w tych 20%, które przyniosą mi 80% efektów.
Więc naprawdę warto o tej zasadzie warto pamiętać i nad nią się skupiać. Wtedy, kiedy będziecie szukać rozwiązań, kiedy będziecie szukać sposobów na to, żeby właśnie robić to, co najważniejsze. Więc jeszcze raz, powoli będziemy podsumowywać. Zasady. Szukaj tego, co jest czynnikiem znajdującym się w 20% działań, które dadzą Ci 80% rezultatu. Koncentruj się i rób tylko rzeczy ważne z punktu widzenia Twojego życia, Twojej wizji. Wszystko jedno, czy to jest wizja Twojego osobistego życia, czy to jest wizja funkcjonowania organizacji, którą kierujesz. Pamiętaj, że to Ty decydujesz o swoich wyborach. Żyjemy w pewnych ramach, nie na wszystko mamy wpływ, ale to, na co mam wpływ, to mogę zmienić. Więc skąd teraz brać czas, żeby rzeczywiście móc poświęcić go na rozwijanie tej drugiej ćwiartki, na to, żeby więcej czasu spędzać w drugiej ćwiartce? No oczywiście, kochani, z trzeciej i z czwartej ćwiartki. Z czwartej to absolutnie. I czasami to są trudne wybory i pamiętaj, że to jest twoja decyzja, bo jeżeli oglądasz telewizję i jeżeli na oglądanie telewizji poświęcasz 2 czy 3 godziny dziennie, to nie mów, że nie masz czasu na to, żeby zająć się rzeczami ważnymi. Nie, powiedz sobie wprost, nie chcę się tym zajmować. Takie życie, jakie prowadzę, odpowiada mi. Nie chcę mieć innego, tak? Chcę sobie spokojnie, posłuchajcie, iść, wrócić, posiedzieć przed telewizorem. Masz do tego prawo, tak? Ale wtedy po prostu pogódź się z tym, przyjmij to, że to jest twoje życie takie, jakie chcesz. Ale jeżeli uważasz, że takiego nie chcesz, no to musisz coś zmienić. I tak samo, ale jeśli jesteś dyrektorem, nauczycielem w klasie, to tutaj już twoja odpowiedzialność jest zdecydowanie szersza. Jako lider nie możesz powiedzieć, że ty chcesz żyć w trzeciej i czwartej ćwiartce. Sorry, to nie, to zmień zawód. <laughs> Zajmij się czymś innym. Twój wpływ na ludzi jest zbyt duży. Jeżeli zarządzasz zespołem, to to, w jaki sposób nimi zarządzasz, decyduje o tym, jak wygląda ich życie. Teraz mieliśmy, posłuchajcie, świetne przykłady, tak właśnie, tego, co powiedziałabym, jak się zachowali prawdziwi liderzy, a jak się zachowali po prostu tacy administratorzy, tak, dyrektorzy. Dyrektorzy powiedzieli, rób ta, co chce ta, a mnie to nie interesuje. Efekt dla na przykład wielu nauczycieli to był stres gigantyczny, dla wielu uczniów i rodziców to, że oni się kompletnie pogubili w tym, co komu, na jakiej aplikacji, na jakich rzeczach.
Absurd, tak? Czyli, ale prawdziwi liderzy powołali zespoły, zrobili wizję końca, czyli jak my chcemy pracować, że na przykład na jednej platformie, że w taki, a nie inny sposób będziemy organizować zdalną edukację. Widzicie, to jest takie proste, prawda? Wtedy, kiedy już to zaczynamy nad tym panować, kiedy to sobie uświadamiamy. A więc to, co jest bardzo ważne, to to, żebyście wtedy, kiedy planujecie swoje działania, żebyście najpierw pomyśleli o tym, co jest najważniejsze. Jest taka bardzo słynna, <laughs> tak, kluczem są małe kroki w zmianie, absolutnie się zgadzam z tym, Wiesiu, i myślę, że tak rzeczywiście. Posłuchajcie, też pokażę Wam teraz na chwilkę, ale taka jest słynna przypowieść, może ją gdzieś, wiecie co, umieścimy jako post po prostu, może nawet dzisiaj albo jutro na Facebooku, o tym, jak profesor przyszedł, wiecie, wziął wielki słój, ja mam tylko szklankę i tu miał kamienie, piasek i żwir, wsypał kamienie do tego słoja i pyta studentów, czy uważacie, że ten słój jest pełen. Tak, słój jest pełen. No, ale wziął żwir, dosypał, no a czy teraz jest pełen? No tak, jest pełen. No to teraz jeszcze piasku dosypał, no okazało się, że znowu jest pełen, ale potem jeszcze wziął wodę, jeszcze wody dolał, no i okazało się, że teraz dopiero jest pełen. I teraz po co jest nam ta przypowieść? Otóż po to, żebyś sobie uświadomił, że jeżeli najpierw nie włożysz do swojego życia, do swojej codzienności, tych kamieni, czyli tego, co jest najważniejsze, swoich priorytetów, swoich wartości i swoich działań, które będą służyć realizowaniu tych wartości, tej wizji końca, tak? Jeżeli najpierw nie włożysz ich do swojego kalendarza, do swojej codzienności, to ta wizja nigdy nie zostanie zrealizowana, bo nie wystarczy mieć wizję swojego życia, czy nie wystarczy mieć wizję tego, jak ma funkcjonować szkoła, którą kieruję, organizacja, którą kieruję, czy jak mam uczyć dzieci wchodząc do klasy, tylko po prostu to jest kształtowanie nawyku przez codzienne, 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 drobne działania. I teraz jak możecie to zrobić? Otóż, moi drodzy, i to jest wasze zadanie rozwojowe. Planowanie. Planowanie. Ja już tutaj nieustająco Wam pokazuję wszystkie moje cudowne planery. Dzisiaj jeszcze kolejny pokażę. A Wy nie musicie, znajdźcie sobie nawet w internecie, posłuchajcie, jakiś planer. Dzisiaj mamy środę, więc możecie się zastanowić, Jak to było w tym tygodniu, tak? Ale zadanie dla Was na następny tydzień to jest zadanie pod tytułem Zaplanuj swój tydzień tak, żeby znalazły się w nim w ciągu tygodnia, żeby znalazł się czas zapisany w kalendarzu na funkcjonowanie w drugiej ćwiartce. Czyli na przykład teraz jeszcze większość szkół pracuje online. Wszyscy jesteśmy bardzo, bardzo zmęczeni. Naprawdę doświadczamy tego, widzimy na sobie, na innych, wszędzie. Zestresowani, sfrustrowani. Więc teraz i wszyscy w związku z tym bardzo potrzebujemy tego, żeby coś zrobić dla siebie, dla zespołu, którym kieruję, żeby troszkę obniżyć ten poziom stresu, żeby już odpuścić. A więc zapisz sobie, tak? Na przykład, a sobie pójdę w ten, na przykład zapisz sobie 12 maja uczestniczę w warsztatach z Dorotą Wojtczak, <laughs> właśnie mindfulness i energia, tak? Czyli robię coś dla siebie. Jeżeli tego nie wpiszesz do kalendarza, jeżeli nie wyślesz zamówienia do <laughs> firmy Anny Jurewicz, to ty tego nie zrobisz, posłuchaj. Nawet jeżeli teraz myślisz, tak, coś muszę zrobić dla siebie. Jeżeli zarządzasz zespołem, to wpisz, kiedy na przykład będziesz się spotykać z ludźmi, w jaki sposób będziesz ich wzmacniać, tak? Co jest priorytetem dla was na najbliższy czas i co trzeba wpisać do kalendarza w dystansie tygodniowym, żeby właśnie dobrze funkcjonować, żeby zacząć poświęcać czas na to, co jest najważniejsze. Jeśli teraz na moment wrócimy do tych pytań, od których zaczęliśmy dzisiejszy odcinek, tak? Czyli do pytania, co możesz robić, co mógłbyś, tak, wpisać, wprowadzić do swojego życia, jakie działanie, które podniosłoby jakość twojego życia osobistego albo jakość twojego życia zawodowego, to jeżeli teraz pomyślisz o tym i teraz wiesz już, na czym polegają cztery ćwiartki, to ja jestem przekonana, że to, o czym pomyśleliście, to właśnie były rzeczy z drugiej ćwiartki. Bo nie myślimy o tym, że to, co może podnieść jakość życia, to będzie odbieranie wszystkich telefonów, które do mnie przychodzą, tak? Tylko właśnie to jest ta druga ćwiartka. Codziennie rano poświęcam spokojne 8 minut na to, żeby zjeść śniadanie i skoncentrować się przed nowym dniem, tak? Albo codziennie wieczorem idę na 15-minutowy spacer i obserwuję i koncentruję się wyłącznie na przyrodzie. A więc, kochani, Zadanie do wykonania. Wpisujecie do kalendarza 12 maja warsztaty z Dorotą <laughs> Wojczak, naszą cudowną, fantastyczną nauczycielką mindfulness, i wpisujesz inne rzeczy. A na następną środę lidera zapraszam oczywiście tradycyjnie w następną środę, tak, to jeszcze będzie przed Bożym Ciałem chyba, tak? Zaraz sprawdzę, czy to aby na pewno tak będzie, ale chyba tak. Tak, bo Boże Ciało jest we czwartek. Tak, no więc posłuchajcie, ja po prostu zacznę od tego, że zapytam Wam, jak Wam to poszło, jak Wam idzie. <laughs> Spotykamy się w następną środę. Czwarty nawyk, o którym będziemy mówili, bardzo ważny, też już związany z działaniami, wygrana, wygrana, czyli funkcjonuj tak, aby wszyscy w Twoim otoczeniu mieli poczucie wygranej. Dzisiaj myśl w kategoriach wygrana, wygrana, a nie w kategoriach muszę udowodnić, że mam rację. <laughs> Dzisiaj, kochani, życzę Wam dobrego dnia. Bardzo dziękuję Wam za to, że byliście razem. Wierzę, że ta środa dla lidera będzie dla Was inspirująca. Pamiętaj, najważniejsze, żeby najważniejsze było najważniejsze. Do zobaczenia za tydzień.